Gradu, czy pojedziesz ze mną na ryby? To pytanie dostaję od Was niemal każdego dnia w setkach razy. A dlaczego? No bo na samym YouTubie jest nas prawie pół miliona, na TikToku milion trzysta, na Facebooku prawie siedemset tysięcy, na Instagramie dwieście i nie ukrywam, że nie jestem w stanie z każdym z Was pojechać na ryby, bo to jest po prostu niewykonalne. Gdybym chciał poświęcić dzień dla każdego z Was, to musiałbym żyć pięć tysięcy lat. Jeżeli chcesz mnie poznać, jeżeli chcesz zrobić sobie fotkę, jeżeli chcesz zbić po prostu piąteczkę albo chwilutkę ze mną pogadać, to lepszej okazji nie będzie. dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego listopada Festiwal Wędkarstwa i Survivalu w Kielcach, na Targach Kielce. Będę tam przez calutkie dwa dni dla Was dostępny. Zostałem oficjalnie ambasadorem tego wydarzenia. Link do biletów zostawiam Wam w opisie, stamtąd możecie sobie elektronicznie kupić bilecik. Mówię to troszkę wcześniej, żebyście zdążyli sobie ułożyć po prostu plany, wycieczki, zarezerwować jakiś hotel, czy kupić sobie bilety na pociąg. I co? I mam nadzieję, że widzę się z Wami w Kielcach.